Dzień dobry. W kolejnym filmie pokażę Wam, jak stworzone warstwy buforów oraz obszaru w odległości ponad pięćset metrów od cieków wodnych połączyć wszystkie odpowiednio w jeden plik shapefile, tak żeby wynikowo otrzymać jedną mapę wektorową, mapę bonitacyjną obszaru w zależności od odległości od cieków wodnych. Proszę Państwa, jak pamiętacie z poprzedniego ćwiczenia, tutaj te wszystkie warstwy, te obiekty są na osobnych warstwach, prawda? Gdybym połączył te wszystkie warstwy w jedną, miałbym błędy w geometrii, ponieważ jedne poligony nakładałyby się na drugie. No, czyli pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest odpowiednie przycięcie tych warstw, żeby przygotować sobie pewną układankę, którą na samym końcu połączymy. A proszę Państwa, aby to zrobić, należy odjąć po pierwsze od bufora pięćset metrów bufor sto metrów. Wykorzystamy do tego narzędzie różnicy z narzędzi geoprocesingu. Różnica, wejściowa warstwa, czyli ta warstwa, od której odejmujemy, to będzie bufor pięćset. Warstwa do różnicy, czyli którą odejmujemy, to będzie bufor sto. Przeglądaj, zapisuję sobie jako pięćset minus sto. Ja używam bardzo prostych yy, zapisów, czy, czy też bardzo prostych nazw tych plików, aby ich po pierwsze nie przedłużać i po drugie, żeby się nie pogubić. Save. OK. Dodaję wynikową warstwę do mapy. Proszę zobaczyć, co mi tutaj powstało. O to chodzi, żebym miał taką warstwę, gdzie jest bufor pięćset z wyciętym miejscem, w którym znajdował się bufor sto. Następnie z obszaru ponad pięćset należy wyciąć bufor pięćset. Posługujemy się tym, tym samym narzędziem różnicy. Wyjściowa warstwa obszar ponad pięćset, warstwa do różnicy bufor pięćset. Wpisuję sobie ponad pięćset minus pięćset. OK. Dodaję wynikową warstwę do mapy. I proszę Państwa, jest to taki obszar właśnie z wyciętym obszarem bufora ponad pięćset metrów. I to jest moja układanka, proszę Państwa. Zostawiam tą warstwę, zostawiam tą warstwę oraz zostawiam warstwę bufor sto. Pozostałe warstwy są mi już w projekcie niepotrzebne. Wyrzuciłem sobie bufor sto, muszę go jeszcze raz dodać, przepraszam bardzo. Bufor sto jest open, czyli bufor sto też jest mi potrzebny. Proszę Państwa, te trzy warstwy, które są teraz widoczne, muszę połączyć w jeden plik shapefile. Na początku zawsze radzę sprawdzić ich układy współrzędnych. We właściwościach zakładka ogólne musi być układ dziewięćdziesiąt dwa, tak żeby Narzędzie łączenia plików wektorowych w jeden zadziałało. Jest dziewięćdziesiąt dwa, tutaj też jest dziewięćdziesiąt dwa, czyli wszystko powinno być w porządku. Wektor, narzędzia zarządzania danymi, połącz pliki shapefile w jeden. Wybieram w katalogu warstwy, naciskam przeglądaj i wybieram te trzy pliki, czyli pięćset minus sto, bufor sto oraz ponad pięćset minus pięćset. Open, wyjściowa warstwa, nazwę ją bonitacja cieki i dodaję wynik do mapy. Zamknij. Proszę zobaczyć, powstała mi warstwa wektorowa o geometrii poligonów, gdzie na jednej warstwie mam właśnie te wszystkie obszary buforów. Włączam tabelę atrybutów tej warstwy i widzę, że każdy obiekt to jest po prostu jedna warstwa ta źródłowa, prawda? Mam trzy obiekty, jeden to jest od zera do stu metrów, drugi obiekt to jest od stu do pięciuset metrów, a trzeci obiekt jest ponad pięćset metrów od sieci rzecznej. Teraz jedyne, co muszę zrobić, to przypisać poszczególnym obiektom odpowiednią ilość punktów bonitacyjnych, która wynika z tabeli w poleceniu do projektu. Robi się to w bardzo prosty sposób. Należy w tabeli atrybutów tej warstwy zaznaczyć tryb edycji, dodać nową kolumnę o nazwie bonitacja. Mają być to liczby całkowite o szerokości trzech znaków. Klikam OK i proszę Państwa, zobaczmy. Mam zaznaczoną, zaznaczony wiersz z obszarami ponad pięćset metrów. Według tabeli nadaję im jeden punkt. Ten wiersz, są to obszary, widać od zera do stu metrów. Według tabeli nadaję im trzy punkty. Ostatni wiersz, oczywiście to będą obszary od stu do czterystu, do pięciuset metrów, nadaję im dwa punkty. Proszę bardzo zwracać uwagę na to, któremu obszarowi nadajecie jaką ilość punktów, bo ta kolejność może być inna. W zależności od tego, jak nazwiecie te warstwy, jak program je łączył, tak, taką kolejność ustawi. Kiedy nadamy ilość, odpowiednią ilość punktów, wystarczy zapisać nasze zmiany, wyłączyć tryb edycji I mamy, proszę Państwa, gotową mapę bonitacyjną w zależności od odległości od cieków wodnych, z tym, że dla całego obszaru, całego arkusza mapy. Każdy z Państwa otrzymał na ćwiczeniach taki plik shapefile, w którym była siatka wektorowa z odpowiednimi numerami i przydzieliłem każdemu odpowiednio dwa lub też cztery numery, jeżeli ktoś pracuje w grupie dwuosobowej, cztery oczka tej siatki, do których należy przycinać właśnie te warstwy, aby otrzymać warstwę, aby otrzymać mapę wynikową. Proszę Państwa, i teraz to jeszcze zrobimy. Po pierwsze, oczywiście należy dodać sobie tą siatkę do projektu. Ona powinna znajdować się w danych źródłowych, w folderze wektory, a plik nazywa się siatka trzy tysiące, ponieważ oczko siatki ma trzy tysiące metrów. Proszę Państwa, należy w stylu tej warstwy styl wypełnienia ustawić na brak pędzla oraz ustawi-, wyświetlić jej etykiety z pola I D. W ten sposób pozostaną tylko i wyłącznie krawędzie tej warstwy z zapisanymi liczbami czy też numerami poszczególnych pól. Proszę Państwa, ja sobie wyłączę te wszystkie inne warstwy, które teraz nie będą mi potrzebne, żeby nie mieć nieporządku w projekcie, tak? I teraz tak, jeżeli na przykład będę chciał przyciąć mapę bonitacyjną do obszaru osiem, dziewięć, czternaście, piętnaście, należy poszukać sobie takiego pola z narzędziami zaznaczania. Ja posługuję się zwykle wyborem obiektów prostokątem. Zaznaczamy siatkę w oknie warstw i teraz tym prostokątnym zaznaczeniem zaznaczamy cztery oczka siatki, które nas interesują. Następnie możemy przejść do narzędzi geoprocessingu i przycinania. Proszę Państwa, wejściową warstwą wektorową będzie warstwa, którą przycinamy, czyli bonitacja cieki. Maską przycięcia będzie siatka trzy tysiące i należy tutaj zaznaczyć opcję użyj tylko wybranych obiektów, czyli przytniemy tylko do tych czterech, które zaznaczone są na żółto, prawda? Czy które przed chwileczką wybrałem. Przeglądaj. Zapisuję to jako bonitacja, klip po angielsku przycięta, prawda? Save. OK. Dodaję warstwę do mapy. Tutaj zwykle pojawi się Państwu pewien komunikat o niezgodności układów współrzędnych. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Bonitacja cieki jest w układzie dziewięćdziesiąt dwa. Siatka, jak widzicie, jest w układzie wygenerowanym.
Aby ten komunikat nie pokazywał się, należałoby zapisać ten plik siatki do układu dziewięćdziesiąt dwa. Ja tego nie zrobiłem, ale jak widać, cała operacja przebiegła pomyślnie, ponieważ stworzył mi się przycięty fragment tej dużej mapy bonitacyjnej, jak widać, prawda? To jest w osobnym pliku shapefile. I to mnie interesuje. Proszę Państwa, proszę zobaczyć w tabeli atrybutów tej warstwy. Nie zginęły te punkty bonitacyjne. Odpowiednie punkty są przydzielone do odpowiednich obszarów. Jeżeli zaznaczę jakiś obiekt, mogę zlikwidować zaznaczenie tym przyciskiem. I teraz w ostateczności, yy, proszę Państwa, tworzę mapę na zasadzie yy, kartogramu, kiedy, w której odpowiednim kolorem będzie odpowiednia ilość punktów bonitacyjnych zaznaczona. Wchodzę we właściwości warstwy w jej styl, zmieniam to na wartość styl pojedynczy na wartość unikalną. Poszukuję w kolumnie kolumny bonitacja i naciskam klasyfikuj. To pole bez wartości należy usunąć. Natomiast mamy wartość jeden, dwa, trzy, czyli jeden, dwa, trzy punkty, odpowiednie kolory dla tych punktów. Proszę Państwa, i symbol może być taki, jaki się pokazał. Natomiast chodzi o to, aby mniejsze wartości były barwą mniej intensywną zaznaczane, wartości wyższe barwą bardziej intensywną i dla każdej barwy należy ustalić przeźroczystość na około pięćdziesiąt procent. Mogę to zapisać jako domyślny i OK. Mam moją wynikową mapę bonitacji dla wybranego obszaru w zależności od odległości od sieci rzecznej. W następnym filmie zademonstruję, jak stworzyć ostateczną kompozycję mapy, którą później należy wyeksportować i dostarczyć mi na płycie C D jako jeden z elementów zaliczenia projektu.